Parlament odrzucił projekt ustawy, która wprowadziłaby pewne standardy w tym kraju, standardy bardzo długo zaniedbywane, standardy, które wprowadziłyby bezpieczeństwo, ochronę zdrowia kobiet, edukację seksualną. Tego nie będziemy mieć. Zamiast tego mamy ustawę, projekt ustawy, która całkowicie zakazuje aborcji, która w praktyce będzie nas zabijać. To nie jest prawo, to barbarzyństwo.
Nazywam się Justyna Sieniuć, kończę za tydzień 21 lat i przyszłam tutaj w ramach protestu. Przyjechałam specjalnie z mojego domu, z Wojciechowa, z rodzinnej miejscowości. Uznałam, że nie zjem dzisiaj niedzielnego obiadu z rodzicami, tylko przyjadę specjalnie na protest na 16 do Wrocławia. W tym celu umalowałam się szminką w farby bojowe, mam czarny pas, wieszak i przyszłam tutaj, żeby protestować wraz ze wszystkimi kobietami oraz mężczyznami, którzy tutaj są obecni.
Mam na imię Marcin, 34 lata, dwójkę dzieci i uważam, że ta ustawa jest po prostu oburzająca. Poprzednia, zwana powszechnie kompromisem, już sama w sobie była takim kompromisem bardzo ciężkim, z którym też osobiście się nie zgadzam. Natomiast ta propozycja, którą mamy teraz, jest po prostu kompletnie nie do zaakceptowania.
Mam na imię Kasia, mam 19 lat. Przyszliśmy na nasz biały protest, żeby pokazać, że sprzeciwiamy się temu, co dzieje się we Wrocławiu, ludziom, którzy ubierają się na czarno, nie popieramy ich zdania. Jesteśmy za życiem, jesteśmy za życiem zawsze, bo tak nakazuje nam nasza wiara, nasze idee, tym, czym żyjemy. I uważamy, że aborcja nigdy nikomu nie przyniesie nic dobrego.
Nie. Mordercy kobiet! Czy jesteście w stanie spojrzeć prosto w oczy zgwałconej dziewczynce i powiedzieć, że będzie skazana na urodzenie dziecka gwałciciela?
Jestem tu, bo nie urodzę martwa dziecka. Jestem tu, bo nie chcę, żeby moje dziecko zgwałcone musiało rodzić dziecko swojego oprawcy. Jesteśmy tu razem, mamy przeciwko czemu protestować. Jarek, won od naszych szparek. Dziękuję.